Dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam Was serdecznie do odcinka Q&A. Odpowiadamy na Wasze pytania, które zadawaliście zarówno pod postem na YouTubie, jak i w komentarzach pod filmami w ostatnim czasie. Tych pytań jest naprawdę dużo, dlatego pomogą mi w odpowiedziach, udzielaniu odpowiedzi zarówno koleżanki, jak i koledzy z grupy Azoty. Dzisiaj robimy pierwszy z dwóch odcinków i zapraszam Was serdecznie do sedna, czyli czytamy Wasze pytania i na nie odpowiadamy. Pierwsze pytanie od Mateusz P. No, podobna tematyka, więc z drugim pytaniem Mateusz Kosmal. Mianowicie panowie pytają o to, czy nawożenie rzepaku przeprowadzać jednorazowo, czy podzielić tę dawkę. Mateusz P. pyta, czy zrobić to w przypadku RSM-u, a z kolei Mateusz Kosmal pyta o to, czy może to zrobić w przypadku saletrosanu 26. I teraz tak, słuchajcie, zawsze byłoby najlepiej, żeby tę dawkę podzielić. Jednakże przy drugiej dawce trzeba pamiętać o jednej ważnej rzeczy. Mianowicie, druga dawka podana na minimum miesiąc przed kwitnieniem, to jest ona powinna być podana oraz pobrana przez roślinę. To jest istotne. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli my sypiemy na miesiąc przed kwitnieniem, na przykład taki saletrosan 26 i okazuje się, że deszcz nam przychodzi dopiero 2 tygodnie później, to dopiero on wpłucze ten azot w zasięg systemu korzeniowego. Więc okazuje się nieraz, że podanie w momencie, kiedy jest wilgoć, w momencie, kiedy mamy taką możliwość podania jednorazowej dawki pierwszej, jest skuteczne. No i później nie musimy się obawiać o to, że susza nam przyjdzie bądź nie przyjdzie. Mamy różne wiosny, dlatego też podawanie jednorazowe tego azotu nie jest perfekcyjne, jeżeli chodzi o agrotechnikę i nie jest to działanie zgodne z książką, ale praktycznie jest przetestowane przez rolników i fajnie się sprawdza, więc jeżeli skorzystamy z tego uproszczenia, to pamiętajmy o tym, że to jest uproszczenie, pamiętajmy o tym, że dajemy dużą ilość azotu, przez to też możemy mieć straty, ale z drugiej strony mamy już to nawożenie azotowe zamknięte. Kolejne pytanie od Miron May. Udało mi się kupić w październiku mocznik i mam tylko mocznik na pierwszą i drugą dawkę. Czy można go zastosować na pierwszą dawkę? Pole dokrzewione, ziemia czwórka, piątka. Mam go kupione 250 kg na hektar. Jeżeli twierdzisz, że masz tylko i wyłącznie mocznik, nie chcesz dokupować, no i masz na szczęście dokrzewione tutaj rośliny, no to po prostu to zrób. Wiesz pewnie po ostatnich naszych odcinkach, po przedostatnim odcinku, w którym mówiliśmy o formach azotu, co musi się zadziać, żeby te przekształcenia zaszły. Jeżeli tego nie wiesz, koniecznie obejrzyj ten odcinek, pojawi on ci się gdzieś tutaj. Kolejne pytanie. Pytanie od Agro 2000. Ile saletry amonowej na pszenicę średnią i słabo rozkrzewioną? Gleba trzecia B, wcześniej był nieużytek w postaci trawy, było wapno na jesieni oraz 400 kg potafoskiej dwunastki. Pszenica siana 1 października, 190 kg na hektar. Głównie chodzi mi o to, na jakim poziomie może być azot i inne składniki po tak wieloletnim nieużytku. Dzięki.
Głównie nie wiem, nie mam bladego pojęcia, dopóki nie zrobisz analizy na przynajmniej tutaj Egnera, czyli mówię tutaj o fosforze, potasie i magnezie. 13 zł 12 groszy to kosztuje. No i jeżeli chcesz znać poziom azotu, no to musisz zrobić analizę na 0,30, 30, 60, czyli tutaj blisko 28 zł, czy delikatnie ponad. I to dopiero da ci pełny obraz, co w tej trawie piszczy, a raczej po trawie. Mówisz tutaj o stosowaniu wapnym na jesieni 400 kg potafoski. Mam nadzieję, że zrobiłeś odpowiedni odstęp, bo w innym przypadku będziesz usteczniał tutaj fosfor. No i pytasz o to, ile saletry amonowej na pszenicę średnią i słabo rozkrzewioną. Ja bym dawał tutaj około 80-100 kg czystego składnika już w przeliczeniu. Więc pytanie, jaką masz saletrę. Lecimy dalej z tematem. Krejzol zadaje pytanie następującej treści. Odnośnie nawożenia. Klasa ziemi trzecia A, B. Stanowisko po rzepaku, fosfor, potas na wysokim poziomie, pH plus minus 7. No to już fajnie. Pszenica dobrze rozkrzewiona. Wysiałem korkali 150 kg na hektar tydzień temu. Na pierwszą dawkę saletrosan 26 230 kg na hektar, na drugą salmak w ilości 300 kg na hektar, na trzecią Zaksan 150 kg na hektar. Czy takie nawożenie będzie odpowiednie na plon rzędu 9-10 ton? Pozdrawiam serdecznie. Na szybko licząc, saletrosanu 26 daje 60 kg azotu, salmagu 81 około i Zaksanu 48. Łącznie daje to 189 kg azotu. Jeżeli policzymy, że to jest trzecia A, B, jeżeli tam jest 50 kg azotu mineralnego, a tego nie wiemy, dopóki tego nie sprawdzimy, może być więcej, może być mniej, no to pod te 9, a nawet i 10 ton uda Ci się uzyskać. Fajnie jakby zrobić sobie analizę azotu mineralnego, wtedy mógłbyś jeszcze precyzyjniej doprecyzować po prostu te dawki, tak? Na pierwszą dawkę fajnie, że dajesz saletrosan, czyli wprowadzasz tutaj siarkę. Super. Pajej. W tym roku nie zamierzam szaleć z dawkami azotu. W poprzednich latach dawałem nawet 170 kg azotu, a zbierałem tylko 6-7 ton. Rozumiem, że o zboże chodzi. W tym roku zamierzam dać 100 do 120 kg azotu i zebrać 5-6, bo stanowiska głównie po grochu, trochę po kukurydzy. Posiadam nawóz RSM 28, to jeszcze czekam na dostawę. Pszenicę mam siano późno, wymagają do krzewienia i tu zastanawiam się, czy nie podać całej dawki naraz. Wtedy będzie około 50 do 60 kg szybko działającego azotu, co do krzewi, a forma amidowa dowiezie plon do końca. Co ty myślicie? Dodam jeszcze, że nie celuję w jakościówkę, tylko w paszę. Jak w przypadku rzepaku jestem za tym, żeby stosować jedną dawkę, to tak mocne uproszczenie w przypadku pszenicy wiem, że jest stosowane, ale no zawsze mam z tyłu głowy, że to jest duża dawka. Mało tego, nie wiemy do końca, co z tym azotem się stanie. Ja mimo wszystko podzieliłbym tutaj dawkę na dwa. Dałbym pierwszą startową, jako że masz 28, to masz 1/4 w formie azotanowej, dałbym około tam nawet 70%, a drugą dawkę dałbym tutaj przed pierwszym kolankiem. Przed pierwszym kolankiem oczywiście w miarę jak pogoda pozwoli, jeżeli będziesz widział albo no, przeczuwa, że do tego kolanka jest 2-3 tygodnie, ale masz super opady deszczu zapowiadane, no to walnij wtedy tę drugą dawkę. Ja bym po prostu to podzielił. Dokrzewić. I tak dokrzewisz, nawet taką ilością azotu, o której ja mówię, a będzie to bezpieczniejsze, jeżeli chodzi o wykorzystanie pełnego potencjału przez roślinę. No i ostatnie pytanie, na jakie ja odpowiem akurat w tym odcinku, po czym oddam głos koleżankom i kolegom. Hubert Ukleja zadaje takie pytanie. Czy można rozlać RSM zwykłymi końcówkami do stosowania oprysków, na przykład herbicydowych? Oczywiście po rozlaniu gleba zostałaby uprawiona pod siew. Dobrze, że to dodałeś, dlatego że jeżeli miałoby to być w jakimkolwiek innym momencie, czyli jeżeli roślina już by wyrosła, to absolutnie bym powiedział, że nie. Jeżeli chcesz zastosować końcówki do oprysków, na przykład herbicydowych, jeżeli będziesz miał odpowiedni wydatek, dasz radę to zrobić i nie będzie jakiegoś wiatru, żeby to w jakiś sposób zwiewało, no to możesz to zrobić na upartego, tak? No, łatwiej jest rozlać na pewno to końcówkami wielootworowymi czy też wachlarzowymi, ale jeżeli masz takie życzenie, to to zrób. Główna zasada, nie może być żadnych roślin wtedy na polu. Chodzi mi tutaj o rośliny właściwe, dlatego że one uległyby poparzeniom. Tyle. Przekazuję głos do koleżanek, dla koleżanek i kolegów, a raczej koleżankom i kolegom. Tak mi się trochę z Podlasiem tutaj skojarzyło, no ale dobrze wspominam tamte strony.
Cześć. Kolejne pytanie, jakie otrzymaliśmy, zadał je pan Radosław Michalik i pyta on o okres przydatności nawozów, które są pakowane w worki foliowe oraz worki typu Big Bag, które są właśnie przechowywane pod chmurką. Zasada generalnie jest taka, że przechowywanie nawozów, ich termin przydatności wynosi od 6 do 24 miesięcy. Nieprawidłowe warunki przechowywania mogą pogarszać właściwości i obniżyć ich wartość użytkową. Nawozy grupy azoty pakowane są właśnie w worki polipropylenowe oraz typu Big Bag. Nawozy powinny być przechowywane w suchym, ciemnym, przewiewnym pomieszczeniu o temperaturze od 5 do 20 stopni Celsjusza, w workach oryginalnych, nieuszkodzonych. Jeżeli nie mamy takiej możliwości, aby przechowywać je w magazynie, wtedy powinniśmy przykryć je plandeką, tak aby ochronić je przed temperaturą, wodą oraz zanieczyszczeniami, które w sumie w konsekwencji mogą doprowadzić do rozkładu chemicznego.
Cześć. Fajne pytanie zadał nam Przemek Nowak. Przeczytam je.
Czy mocznik, który uległ hydrolizie do formy amonowej, jest pobierany przez rośliny? Jeśli tak, to w jakim stopniu? Niedawno nakręciliśmy dla Was z Kamilem film dotyczący poszczególnych form azotu, jakie znajdują się w nawozach. W ramach wyjaśnienia, forma amonowa może być częściowo pobierana przez rośliny, ale na to ma wpływ bardzo wiele czynników. Przede wszystkim warunki pogodowe, pH gleby, faza rozwojowa roślin oraz to, ile tej formy amonowej znajduje się w glebie. Pamiętajcie, forma amonowa zatrzymywana jest przez kompleks sorpcyjny i jest takim magazynem azotu na dalszy rozwój roślin. Jeśli chodzi o takie szybkie pobieranie, to jest przede wszystkim forma azotanowa, która znajduje się nam w roztworze glebowym i rośliny mogą bezpośrednio i bardzo szybko korzystać z tej formy.
Arkmis pyta tym razem, co na łąki wczesną wiosną. Zakładamy, że wiosna będzie mokra i chłodna. Myślę, że mówimy to o azocie, bo nawozom wieloskładnikowym za bardzo to nie przeszkadza. A przy azocie, no cóż, no mamy mokro, mamy chłodno, więc szukajmy takiego nawozu, który się tego nie boi. Forma saletrzana nie lubi mokro, lubi się wypłukać, może się wypłukać, nie lubi. Natomiast forma amidowa potrzebuje ciepło, więc tutaj wybór jest jednoznaczny. Nawóz, który wybierzemy, musi mieć dużo formy amonowej. Polecam gorąco Saletrosan 26, ewentualnie Saletromak. Mamy tam główny azot w formie amonowej i szczyptę formy saletrzanej, więc jeżeli zrobi się ciepło, a nie chłodno, to ma roślina co pobierać, bo jest forma saletrzana, a jak chłodno, to forma amonowa tego się nie boi, jest dobrze pobierana w niskich temperaturach i nie boi się przede wszystkim mokro, nie jest wymywana, gleba ją trzyma. Więc Saletrosan 26, 20, Saletromak też się tutaj świetnie sprawdzi i gorąco zachęcam. Co do saletry, saletrzaków, to tutaj nie ma problemu, natomiast no, lepiej dać tego troszeczkę później. Chodzi o to, żeby nie zmarnować tej formy saletrzanej, niech ta wegetacja ruszy. A z innych nawozów RSM, RSMS będzie dobrym wyborem. No problem jest ze znalezieniem się na polu, bo nie ma ścieżek przejazdowych, ale technika może to rozwiązać na dzień dzisiejszy. Z mocznikiem to bym se tutaj czystym odpuścił, bo inhibitor opóźnia działanie i wydłuża dostępność, więc może być tak, że azot odłoży się w formie azotynów w trawie i te krówki będziemy truć, a nie karmić, a nie o to przecież chodzi. Polifoska 21, mocznik siarką też będzie dobre, tylko trzeba troszeczkę wcześniej to zastosować, a nie zawsze wcześniej możemy wjechać, więc optymalnym wyborem w tej sytuacji wydaje mi się Saletrosan 26, Saletromak. Co do dawek, najmniej 250 kg na hektar, jeżeli ma to przynieść efekty. Jeżeli macie trawy młode z potencjałem 350, uwierzcie mi, nie zaszkodzi. Zaprocentuje to nie tylko wysokim plonem, ale przede wszystkim bardzo dobrej jakości, dużo białka, a przecież o to chodzi.
Mafia Meister Team.
Witam. Jakie polecacie nawożenie azotowe w kukurydzy na ziarno? Fosfor, potas na wysokim poziomie, pH około 6,2, ziemia średnia, klasa 4A, 4B. Siarkę w tym roku stosuję w nawozie siarkowo-wapniowym. W ubiegłym roku stosowałem Salmak w dawce 500 kg na hektar przed uprawą, następnie około 150 kg mocznika na około 6-8 liści. W tym roku zastanawiam się nad RSM 32, jak to zrobić. Cała dawka przed uprawą ze środkiem N-Lock, czy może w jakiś sposób to podzielić? Zakładany plon to 12 ton suchego ziarna. Jeśli chodzi o stosowanie RSM-u w kukurydzy, ja bym zastosował, tu w żadne dzielenie się nie bawił, zastosowałbym jedną dawkę. Kwestia teraz tylko, czy stosować ten RSM przed siewem kukurydzy. Można też, no można tak zrobić, ale można też zastosować RSM już po siewie kukurydzy, chwilę przed wschodami. Natomiast nawet jeśli kukurydza będzie miała te dwa listki i zastosujemy RSM, będą pewne przypalenia na tych młodych listkach, ale za 3-4 dni to już nie będzie miało większego znaczenia, z tego względu, że kukurydza szybciutko wtedy już nam startuje, wytwarza kolejne liście i nie będzie żadnych negatywnych efektów na roślinie. Także tutaj polecałbym stosowanie w jednej dawce. W zeszłym roku sam tak stosowałem, było dobrze i życzę powodzenia w osiągnięciu tego plonu.
Kolejne pytania i kolejne odpowiedzi. Jeden z naszych widzów, Michał Kompany, chciałby wiedzieć, jakie są proporcje poszczególnych form azotu w nawozie typu RSM. Bardzo łatwo można to zapamiętać, ponieważ ta forma w RSM-ie zwykłym, czyli mówimy zawierającym tylko sam azot, jest niezmienna. I tutaj stosunek jest również niezmienny. 50% jest to forma amidowa, czyli forma mocznikowa, 25% jest to forma amonowa i 25% jest to forma ta szybko działająca, czyli azotanowa, czyli saletrzana. Inaczej ten stosunek wygląda już w RSMS-ach, zarówno w RSMS-ie 26, jak w RSMS-ie 28. I tak, skorzystam z małej podpowiedzi. W RSMS-ie 26 mamy 15,4% formy amidowej, czyli mocznikowej, 6,6 formy amonowej i tej szybko działającej formy azotanowej tylko 4%. Jeśli chodzi o RSMS 28, ten stosunek jest troszeczkę inny.
Tam formy amidowej jest 12,4, formy amonowej 9,2, a formy szybko działającej azotanowej 6,4. Jeśli chcecie wiedzieć dokładnie, jakie są poszczególne formy, bądź co się znajduje w naszych nawozach grupy Azoty, zachęcam do korzystania z naszej strony internetowej nawozy.eu i zakładki nawozy. Tam zobaczycie i znajdziecie wszystkie odpowiedzi na temat poszczególnych nawozów, co zawierają, jakie składniki, po to, żebyście mogli sobie przede wszystkim sprawdzić, jakie są formy, składy poszczególnych nawozów. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć!
Tym razem pytanie od Matek 921. Pytanie jest, czy Zaksan 33,5 nadaje się pod kukurydzę? Oczywiście, że się nadaje pod kukurydzę. Nie ma złych nawozów, są tylko źle stosowane. Tylko w tym wypadku trzeba pamiętać o paru ważnych rzeczach, tak? Po pierwsze, kukurydza potrzebuje azotu, potrzebuje składników dosyć późno, bo ona zaczyna pobierać składniki tak od trzeciego liścia, do tej pory ciągnie z ziarniaka. Więc planując nawożenie, starajcie się zrobić tak, żeby składnik był dostępny właśnie od tego momentu lub w tym momencie już musi być, tak, w glebie. Zaksan 33,5 to jest saletra amonowa, więc połowa azotu jest w formie saletrzanej. I stosując go na przykład przedsiewnie, tak jak mocznik, no to mija to się z celem, bo jest ryzyko, że ta forma saletrzana nie dotrwa po prostu do momentu, kiedy kukurydza będzie go potrzebowała i będzie strata. Więc jeżeli byście chcieli stosować Zaksan 33,5, czy inną saletrę, czy inne saletrzaki pod kukurydzę, to bardziej tutaj stosujemy pogłównie, najpóźniej jak się da, żeby wykorzystać w pełni parametry tego nawozu. Natomiast wtedy istnieje niestety ryzyko, że dojdzie do przypaleń, bo im większa roślina, tym łatwiej ta granulka może wpaść w lejek między liśćmi i przypalić, ale to generalnie tylko źle wygląda. Na plon raczej to nie wpływa, tyle, że sąsiedzi mogą mieć używanie. No a chodzi o to, żeby nas podziwiali, a nie się z nas śmieli, więc tutaj trzeba wziąć takie ryzyko pod uwagę, ale z Zaksanem czy inną saletrą jak najbardziej kukurydzę można nawozić, tylko nie tak jak mocznikiem, a bardziej pogłównie. Pozdrawiam, cześć.
Pierwsza część pytań jest już za nami. Mam nadzieję, że część z Was już otrzymała fajną odpowiedź, którą będziecie mogli zastosować w swoim gospodarstwie, tak żeby maksymalizować efektywność stosowania nawozów. Jeżeli macie kolejne pytania, piszcie koniecznie pod tym filmem. Jeżeli będzie trzeba, zrobimy jeszcze i trzeci odcinek. A tymczasem żegnam się z Wami. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji, dzwoneczku i widzimy się w kolejnym Q&A, który jeszcze w tym tygodniu. Oglądajcie koniecznie. Cześć.